Dobry wieczór Państwu, nazywam się Wojtek Kalarus. Od kilku lat jestem świadkiem bohaterskiej, heroicznej walki Jacka Gaworskiego o zdrowie i życie. Najpierw stwardnienie rozsiane, później rak. Każdego dnia Jacek Gaworski zwycięża. Zwycięża bohatersko w walce z chorobą. Jesienią tego roku sześciu wspaniałych bohaterów innych pobiegnie dla Jacka Gaworskiego w biegu, stukilometrowym biegu przez Saharę. Cóż mogę ja zrobić? Ja mogę tylko powiedzieć publicznie, że całym sercem i umysłem wspieram i jestem z Jackiem. Namawiam do tego wszystkich, a również tych, którzy umieją pomóc w inny sposób, by zwrócili uwagę na naszego wspaniałego sportowca, szermierza i wsparli go po prostu, tak jak umieją. Dziękuję wszystkim. Jacku, pozdrawiam cię serdecznie. Dziękuję.